Szukasz mieszkania we Wrocławiu, które może zacząć zarabiać od zaraz? Zobacz to dwupokojowe mieszkanie na Gądowie Małym, przy zielonym bulwarze Ikara. Blisko tu wszędzie, do tramwaju 3 minuty, a do rynku dojedziesz w niecałe 25. A jeśli często podróżujesz, szybki zjazd na OW i lotnisko załatwiają sprawę. W okolicy Biedronka, Lidl, Aldi, Centrum Handlowe Astra i Magnolia Park. Do tego szkoły, żłobki, przychodnie, fryzjerzy, apteki i Park Zachodni. A jeśli masz rower, Las Rędziński jest na wyciągnięcie ręki przez most Milenijny. Samo mieszkanie to ponad 46 metrów z funkcjonalnym rozkładem. Osobna kuchnia, dwustronna ekspozycja, loggia i piwnica. Wystarczy lekkie odświeżenie i możesz je od razu wynająć. Idealne dla inwestora, idealne na start. Bulwar Ikara. Zielono, spokojnie i świetnie skomunikowane miejsce. Sprawdź szczegóły i umów się na prezentację.